Ja oczywiście na stronie Berszak skręciek na moim kanale z Bed Wars 1 na 1 z widzami. Dzisiaj taki odcinek, myślę, że fajny. Ze mną zmierzy się dzisiaj Koloki, więc zapraszam was do oglądania tego odcinka, bo się ciekawie działo. Jakby ktoś pytał o tekstur paka, Fatcat, kradłem od Kito i moim rywalem jest Koloki. Powodzenia, towarzyszu.
No, wzajemnie.
Na tej mapie z Kito wygrałem. Podpowiedź.
Ale... No,
Ale ty nie Kito.
ej, coś mi... A, dobra.
Mam na ciebie pomysł teraz.
No, boję się.
Nieważne.
Czyli... Nie, masz?
Zadałem.
A. No.
To był dobry plan. O. Ty też masz dobry plan.
No, coś...
Myślę, że podobnie myślimy.
No, nie wiem.
Dlatego teraz wolę nawet nie speedbridge'ować, bo teraz to już jest mój plan.
No.
Emeraldy zostawimy.
Czekaj, o, klik.
Emeraldy zostawimy, spróbujemy do niego wbić tak o.
No,
To jest inna mapa, tu nie dolecisz chyba.
Znaczy, albo ja wyskakuję na chyba, no.
Zaraz zobaczymy. Lecimy.
Oj, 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 oj.
Oj. Cześć.
Oj, to już. No ale,
Tak, sojusz. Ja tu zostanę, wiesz?
a, to fajnie.
No. Też tak uważam. <laughs> Zdążyłem schować do Ender Chesta wszystko. Oj. Dobrze jest, schowałem w Ender Chest wszystko. Ja jestem teraz już, wiesz.
Wiem.
Teraz taktyk player na czas gram.
Dobra.
Kupuję łuki, wiesz.
Dobra.
Sniper Elite. Nie wiem, czy nie próbować, chciałem go z łapki próbować zrzucić, ale...
Ja cię widzę. Nie, nie, dobra, myślałem, że to co jedna osoba, którą grałem. Umiesz łapać piłkę?
Tak.
Łap. Ale miałeś złapać, a nie wyrzucić.
A.
I tak to jest się dogadać z człowiekiem. Zagramy na łuk, widzowie, zagramy na łuk.
Nie.
Robimy sobie teraz. No, nie wiem, czy... No teraz to dylemat, wiesz, taki ciężki.
No.
Czy kupić łuk, czy kupić zbroję?
Łuk. Znaczy ja bym najmniejszy.
Dobra.
Znaczy nie żeby coś, ale ty jesteś.
Sam chciałeś. Informuję tylko, że sam chciałeś. Dajcie jeszcze jedno złoto. Teraz nawet z bazy nie wyjdziesz, chłopie. Póki mi się strzały nie skończą. Póki mi się strzały nie skończą. Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Coś mi tu nie gra. Coś mi tu śmierdzi. I to nie jesteś chyba ty. Gdzie ty żeś polas? U mnie chyba cię jeszcze nie ma, bo niku nie widziałem. A może tu? Bo widzę most. O! Chodź tu! Łap!
No ostatnie.
Nie. Udało się. Mamy gierkę, bo chłop zwajdował. Dziękuję i widzimy się na zakończeniu.
Że.
No więc jak widzieliście, 1 na 1 z Kolokiem wyszło całkiem dobrze. Mam nadzieję, że film się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, dać w komentarzu pod filmem, z kim następnym mogę zagrać 1 na 1. Ja wam dziękuję za oglądanie, no i hej hej.